Witamy Państwa bardzo serdecznie w programie Oczywiście.
Program nasz istnieje od ponad dwudziestu lat, jednak u Państwa pojawiają się po raz pierwszy. Po raz pierwszy w polskiej telewizji.
W naszym programie prezentowane będą materiały z pogranicza nauki i paranauki, z zdarzenia z głębin czasu, z Ziemi, z kosmosu.
Dodałbym również, że może nawet z innych wymiarów wszechczasu i tuneli czasu.
Sensacyjna wiadomość już wkrótce na kanale Łyżki. Pierwszy program oczywiście z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Obejrz, bo pożałujesz.